W sobotę dwudziestego dziewiątego maja na boisku nieopodal ulicy Drzewiarza w Gościcinie odbędzie się Dzień Dziecka połączony z akcją charytatywną. Dzień Dziecka organizuje Biblioteka i Centrum Kultury Gminy Wejherowo. O akcję charytatywną dba grupa wolontariuszy Iskierka Miłości, której przewodniczy sołtys Marek Miotk. Zebrane fundusze zostaną przeznaczone na leczenie i rehabilitację dla Kai Szlas. Dziewczynka cierpi na szereg wad wrodzonych i liczy się każda złotówka.
My, jako Iskierka Miłości, wolontariat akcyjny, dołączyliśmy się, aby uzbierać pieniądze na rehabilitację dla małej, małej Kai Szlas. Rodzice przygotowali fanty, loterię, licytacje, także będzie klub jeździecki, będą przejażdżki konne, przejażdżki starymi motocyklami, przejażdżki starymi samochodami. Także będą, będzie dużo wiele atrakcji, zjeżdżalnie, animacje, malowanie dzieci, wata cukrowa. Program można też zobaczyć w internecie na Gościcino Witam, czy też u, u Kai Szlas. No jak najbardziej zachęcam przyjść, pomóc. Dzieci mogą się fajnie bawić, a dorośli przy okazji wspomóc małą Kaję na jej rehabilitację i uczyć dzieci pomagania.
Będzie też spotkanie ze strażakami. Akcja potrwa dwudziestego dziewiątego maja od godziny piętnastej do dziewiętnastej.